Pracujemy nad wieloma rozwiązaniami, natomiast dzisiaj pokażemy tylko część. Co jest bardzo ważne, dzięki temu, że ta linia jest u nas na Politechnice Śląskiej, to my te rozwiązania dla danej firmy, pod potrzeby danej firmy możemy tutaj testować. I tak, dzisiaj będziemy pokazywać możliwość budowy cyfrowego bliźniaka, możliwość takiego bardzo zaawansowanego i pod zapotrzebowanie firmy harmonogramowania produkcji. Będziemy pokazywać możliwość procedur takich szytych na miarę dla firmy, które możemy zaprojektować dla firmy z zakresu predictive i prescriptive maintenance. To jest takie działanie dla firm, utrzymanie ruchu, ale takie z wyprzedzeniem po prostu, badanie tego, co może być w przyszłości, prognoz. Natomiast to prescriptive maintenance to jest już taki powiedziałabym obecnie najwyższy stopień utrzymania ruchu, polegający na tym, że użytkownikowi daje się możliwość wyboru i pokazuje się konsekwencje tego wyboru.
Łączymy naukę i biznes i pokazujemy każdemu przedstawicielowi przemysłu, że on może coś dla siebie z tego wyciągnąć, mieć. On może poprawić u siebie procesy przemysłowe, on może zastosować automatyzację, robotyzację, on może wytrenować swój personel na tej stacji, on może mieć pomysł na wytworzenie jakichś algorytmów, które mogą poprawić jego przedsiębiorstwo, żeby było bardziej efektywne, żeby generowało więcej zysków. Także ta stacja rzeczywiście jest bardzo zróżnicowana, to jest bardzo nowoczesna stacja. Musimy patrzeć na nią jako zbiór komponentów, które znajdują się w najnowocześniejszych fabrykach, jak Tesla, Amazon, Stellantis, Volkswagen.
Główny cel to pokazanie naszego rozwoju i realizacji misji centrum, którą żeśmy zdefiniowali na początku, rok temu. Misja, która mówi o budowaniu kompetencji dotyczących przemysłu 4.0 bezpośrednio na uczelni i udostępniania tych kompetencji szerokiemu kręgowi współpracujących firm i tych zainteresowanych, którzy chcą ten przemysł 4.0 wdrażać. Dzisiejsze spotkanie pokazuje, w jaki sposób w oparciu o infrastrukturę, którą tutaj posiadamy, możemy wspólnie realizować projekty badawcze, wspólnie rozwijać koncepcje, wspólnie przygotowywać strategię transformacji.